Działka, na której znajduje się ten dom, od wielu, wielu lat była w rodzinie. Pomysł na to, żeby przenieść się tutaj i postawić dom, narodził się kilka dobrych lat temu, kiedy mieszkanie w bloku w Warszawie zaczęło nam poważnie doskwierać. Szukaliśmy miejsca otoczonego lasem, no i okazało się, że rodzina jest skłonna nam część ziemi udostępnić, stąd właśnie w tym miejscu żeśmy pobudowali nasz dom. Projekt wnętrza jest całkowicie nasz. Nie powstał on na papierze, dokumentacja nigdy nie została przygotowana. Jak to mówią, szewc bez butów chodzi, natomiast realizacja i projekt powstawało w trakcie budowy. Większość rozwiązań wewnętrznych, jak i zewnętrznych jest wynikowa, czyli wystarczy wytłumaczyć i naszkicować bardziej na ścianach, żeby to zostało prawidłowo wykonane. Pomysł na samo wnętrze był nasz wspólny. Był efektem wielu dyskusji i rozmów, bo to nie było takie proste i oczywiste, jak to ma wyglądać od początku. Wiedzieliśmy na pewno, że strefa dzienna ma być maksymalnie otwarta na zewnątrz, czyli ogród ma wchodzić do domu, no i ma być biało. Biały kolor jako podstawa do wyeksponowania pozostałych elementów. Późniejsze kolory, czerń i kolor drewna pojawiły się w trakcie pracy nad projektem. Druga kolorystyka, która jest nam bliska, też w oparciu o biel, są to takie zgaszone drewna, czyli dąb w naturalnym wybarwieniu i jasna szarość. To były dwie koncepcje konkurencyjne względem siebie, które przy realizacji tego wnętrza były rozpatrywane. Natomiast zadecydowała głównie podłoga tekowa, zastosowanie teku na schodach i na piętrze, teku ze względu na wejście tym drewnem do łazienki. To przeważyło szale w stronę tej koncepcji bardziej kontrastowej. Dom był projektowany docelowo dla rodziny 2+2, natomiast parę rozwiązań jeszcze wynika z tego, że na etapie projektu była rodzina 2+0. Między innymi łazienka, która połączona jest z sypialnią u góry, nie jest rozwiązaniem stricte skierowanym do rodziny z dziećmi. Jeśli życie pokaże, że trzeba coś przerobić, no to jest możliwość przerobienia łazienki na wejście bezpośrednio z korytarza. Wtedy sypialnia będzie pozbawiona własnej łazienki, a łazienka będzie dostępna dla wszystkich pomieszczeń bez przechodzenia przez sypialnię. Meble wykonane są z akacji afrykańskiej, natomiast kolorystyka jest bardzo zbliżona zarówno do teku, który został użyty na schody, jak i do forniru w kuchni, który jest też egzotykiem, to jest drewno bodo. Podobnie było z kwestią elewacji zewnętrznej, bo też żeśmy dopasowywali kolorystykę okien i elewacji zewnętrznej do tej kolorystyki drewna, która jest w środku.
Większość mebli we wnętrzu, tu w strefie dziennej, są to meble gotowe. Są to meble te drewniane, ciężkie meble, są to meble importowane. Natomiast meble na indywidualne zamówienie zostały wykonane do wszystkich wnęk, czyli szafy wnękowe, kuchnia oczywiście. Wypoczynek jest produkcji polskiej, są to meble firmy Mebelplast. Szkice, które widzicie Państwo na ścianie za mną, zostały wykonane na płótnie na potrzeby tego wnętrza przez moją żonę. Zapraszam może teraz do kuchni, pokażę Państwu parę ciekawych, praktycznych rozwiązań. Pierwszym rozwiązaniem, które chciałbym Państwu pokazać, to jest blat kuchenny. Blat kuchenny został wykonany z litego granitu, natomiast został wykończony w satynie, nie w polerze. Jest to o tyle fajne rozwiązanie, że jest to dużo prostsze w utrzymaniu czystości niż blat polerowany. Drugim rozwiązaniem, które często polecamy, jest rozwiązanie związane z wykończeniem ściany pomiędzy szafkami a blatem roboczym. Wykończenie w szkle, to jest akurat szkło lakierowane, pozwala na łatwe utrzymanie czystości, podobnie jak w przypadku blatu satynowanego. Trzecim rozwiązaniem jest wysoka zabudowa kuchenna. Zabudowa kuchenna, która kryje w sobie zarówno lodówkę, jak i przestrzeń do magazynowania, została wykonana w tym samym kolorze co ściany, co pozwala całkowicie ukryć przed wzrokiem tą przestrzeń roboczą. Schody oparte są na konstrukcji żelbetowej i zostały obłożone przemysłowym tekiem w takiej formie, że mamy obłożone zarówno stopnice, jak i podstopnice. Barierka wykonana jest ze szkła bezpiecznego, jest to szkło typu flot, na konstrukcji stalowej lakierowanej proszkowo na kolor biały. Zapraszam serdecznie jeszcze na górę, gdzie będziemy mogli zobaczyć sypialnię połączoną z łazienką. Sypialnia oraz przestrzeń, która należy do sypialni, czyli łazienka oraz garderoba, utrzymane są w nieco cieplejszej kolorystyce niż cały dół. Ściany oraz sufity zostały pomalowane w kolorze orzecha włoskiego, natomiast akcenty kolorystyczne, podobnie jak na dole, są w kolorze czarnym. Podłoga tekowa jest dedykowanym rozwiązaniem również do pomieszczeń mokrych. Tek jest zabezpieczony naturalnie substancjami oleistymi przed nasiąkaniem i zmienianiem objętości, dlatego pozwoliliśmy sobie wprowadzić tą podłogę drewnianą do strefy łazienki. Natomiast przy samej wannie zdecydowaliśmy się jednak na nałożenie pasa płytek gresowych, co zabezpiecza już w 100% tą podłogę przed działaniem wody. Aby maksymalnie doświetlić wnętrza, zastosowaliśmy okna od podłogi, no tyle co się dało, prawie że do sufitu. Nie mamy barierki, mamy część stałą okna, część uchylną, dzięki temu maksymalna ilość światła dostaje się do wnętrza. Efekt połączenia domu z ogrodem, który chcieliśmy zachować na dole, udało się zachować również u góry. 140-150 metrów kwadratowych, czyli tyle co średniej wielkości apartament w Warszawie, natomiast zieleń dookoła, ogród, przestrzeń dla dziecka, nic tylko mieszkać.